O rety. <laughs> Jest ciemny, to nie jest jasny podkład. Hello Ardell. Lecimy z chudą. Czy powinnam skorzystać <laughs> z tych aplikatorów? Spróbujmy. Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy byliście świadomi tego, że marka Ardell, oprócz tego, że tworzy swoje rzęsy już od wielu, wielu lat, tak naprawdę są dostępne na rynku, to wypuściła też niedawno kolorówkę. I ja natknęłam się na nią na stronie Douglasa, zamówiłam kilka rzeczy, właściwie tyle rzeczy, aby móc wykonać nimi pełny makijaż. I dzisiaj przetestujemy sobie te produkty, zobaczymy, czy ta kolorówka jest coś warta. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to ze mną zostańcie, zaczynamy. I makijaż rozpocznę sobie od takiego podkładu, który nazwą sugeruje, że ma być idealny właśnie pod nagrania wideo i ma mieć pełne krycie. Ja go wzięłam w najjaśniejszym kolorze Light 1, chociaż w opakowaniu wydaje się być dosyć ciemny. Zobaczymy, jak to wypadnie na twarzy. O rety, <laughs> jest ciemny, to nie jest jasny podkład. Hello Ardell. Dobra, postaram się mimo wszystko go zaaplikować. Jeżeli będzie się odcinał, to sorry, jakby nie spodziewałam się tego. Naprawdę miałam nadzieję, że marki nauczyły się robić już podkłady w odpowiednich kolorach, do nas przynajmniej, i że najjaśniejszy kolor będzie faktycznie jasny. Tutaj, jak widzicie, z jasnością on nie ma zbyt wiele wspólnego niestety. Dodatkowo mam wrażenie, że też delikatnie oksyduje w trakcie rozcierania. To jest dosyć kontrowersyjne, ale powiem Wam, że na buzi, a nakładam go bezpośrednio na krem SPF i pielęgnację. Wygląda póki co naprawdę bardzo ładnie, ale coś czuję, że opalić to opalę się nim dzisiaj dosyć solidnie. I mam tutaj taką krostkę, zobaczymy, czy mi ją przykryje. Nakładam też w skrzydełkach, które są zaczerwienione. Krycia nie uznałabym jako full coverage, może gdybym dobudowała kolejne warstwy, to miałoby to sens, no ale wtedy tego produktu byłoby na mojej twarzy znacznie więcej i nie wiem, czy już nie za dużo, żeby mógł się dobrze utrzymywać, także ja go nie będę więcej dobudowywać. No zobaczcie, ten podkład po prostu oksyduje. Celowo pod ten podkład nie nakładałam samoopalacza, bo mówię, kurczę, wzięłaś najjaśniejszy odcień, jeżeli okaże się naprawdę bardzo jasny, to będziesz wyglądać jak duch, ale teraz okazuje się, że mogłam ten samoopalacz jak najbardziej nałożyć. Jeśli chodzi o wykończenie, bardzo ładnie leży na buzi, więc tyle dobrego, że naprawdę jest taki idealnie przylegający do skóry, nie osadza się na niej i ładnie ją też wygładza. Przechodzę do otwarcia korektora, który jest również z tej samej serii. I nie wiem, czy nie wzięłam koloru ciemniejszego o jeden. To jest Soft Peach. Nie, słuchajcie, ja wzięłam kolor korygujący, bo widziałam, że mają różne odcienie, ale też odcienie typu zielony, fioletowy i właśnie peach. A ja lubię takie brzoskwiniowe korektory, więc stwierdziłam, że to będzie dobre rozwiązanie dla mnie, ale czy tak jest naprawdę, to się za chwilę okaże, bo też wydaje się dosyć ciemny, więc mam nadzieję, że z tego peachowego odcienia nie zrobi się zaraz pomarańczowy.
Póki co jest naprawdę ładnie brzoskwiniowy. Chociaż ja w sumie przez to, że mam chłodną karnację, lubię, kiedy korektory są nawet trochę bardziej różowe niż brzoskwiniowe. O, wow, bardzo ładne krycie. Nawet mogłam go śmiało nałożyć nieco mniej, ale tego się po nim nie spodziewałam, więc rozetrę go też tutaj trochę niżej i postaram się pochłonąć gąbeczką. No póki co, gdyby nie to oksydowanie, to naprawdę byłabym zadowolona. Co do korektora, bardzo fajny produkt, na pewno będę z niego korzystać, o ile ładnie się utrzyma. Poza kamerą przypudruję sobie twarz sprawdzonymi pudrami i pójdę w różowe tony, przez to, że jestem dzisiaj nieco przyciemniona i żółta, także pod oczy nałożę Hean Fresh Rosy, a na całą twarz różowy puder Huda Beauty. Lecimy dalej z tematem. Teraz konturowanie twarzy. Kupiłam dwa takie produkty duo. Mamy tutaj bronzery w dwóch odcieniach i róże w dwóch odcieniach. I powiem Wam szczerze, że już na stronie Douglasa miałam wątpliwości, czy aby na pewno znajdę tam kolor dla siebie. I odcień bronzera, który jeszcze jako tako wydawał mi się być do mnie pasujący, to właśnie ten Lucky in Rust Rustic Tan. Czyli mamy tutaj dwa bronzery, ale one na żywo są tak ciemne, że ja nie wiem, co z tego będzie. Jeśli chodzi o róże, to tutaj sytuacja wygląda trochę lepiej, chociaż powiem Wam, że te wypraski wyglądają trochę jak z roku, nie wiem, 2010. Nie wiem, dlaczego tak jest i czy tylko ja mam takie odczucia, ale sprawdźmy sobie najpierw ten bronzer. I naprawdę mam zagwozdkę, którego z tych bronzerów użyć. Może je po prostu połączę, niewielką ilość. No i jest to dosyć ciepłe, już widzę i Wy to na pewno też widzicie, ale plus jest taki, że można to rozprowadzać mgiełką po twarzy, widzicie? Nie jest to przepigmentowane, więc będę miała nad tym pełną kontrolę. Jeszcze do tego ciemnego podkładu jak cię mogę, ale gdybym miała teraz podkład dobrze do siebie dopasowany, no to byłaby lekka masakra. Nie, jednak słuchajcie, jednak zmieniam zdanie, to nie wygląda dobrze. Tak patrzę w podgląd, naprawdę to nie wygląda jak bronzer, tylko jak żółte plamy. W ogóle zrezygnuję z tej części cieplejszej, będę korzystać z tej ceglanej. Teraz będę bardziej uważna i skupię się na tej chłodniejszej, w teorii. Jest ciut lepiej, ale i tak za chwilę użyję odrobiny pudru, żeby wiecie, trochę ten pomarańczowo-żółty odcień zniwelować. I też muszę Wam przyznać, że te kosmetyki wcale nie są aż takie tanie. Powiedziałabym, że to jest taka półka trochę jak kosmetyki The Balm. Dobra, wracam do gąbeczki. Trochę to, słuchajcie, przemieszam tutaj. Ale ogólnie nie czuję się teraz sobą, naprawdę. W tym bronzerze wyglądam jakoś dziwnie. Lecimy z Hudą i trochę złagodzimy ten żółty efekt. I jeszcze, żeby nie mieć takiego poczucia, że mam jakieś plamy na policzkach, to odetnę sobie tutaj tę przestrzeń pod konturowaniem i zostawię na jakiś czas, żeby to się po prostu, wiecie, rozjaśniło i ładnie później wblendowało. I jeśli chodzi o ten bronzer, oprócz tego, że dosyć ładnie się rozciera, to jestem na jedno wielkie nie. Fatalne kolory. Może dla osób naprawdę znacznie bardziej ode mnie opalonych, o ciepłej tonacji się sprawdzi, ale też nie mam takiej stuprocentowej pewności, bo wybija jakieś takie dziwne, nienaturalne tony. Przejdźmy do różu. Tutaj chyba nie będę ryzykować z tym żółtym, <laughs> to by było zbyt wiele, więc od razu weźmiemy ten różowy. One mają jakby w sobie takie, kurcze, nie wiem, tanie drobinki, tak to wygląda, bo te drobinki są dosyć duże i złote, a sam róż wydaje się być matowy. Także te drobinki po prostu odpadną mi w trakcie nakładania, tak coś czuję. Szczególnie, że aplikuję ten róż w momencie, kiedy mam już przypudrowane policzki, a sam róż jest no po prostu matowy. Nic specjalnego, nic za co trzeba by było płacić te 30 czy 40 zł. W międzyczasie na policzki zaaplikowałam rozświetlacz z paletki Facetune i trochę bardziej mi się to teraz podoba. Pozbyłam się nadmiaru pudru spod konturowania. I teraz zbliżę Was do siebie i przejdziemy do testu paletki, a mam do przetestowania taką paletkę trochę Travel Kit, dlatego że mamy tutaj w środku trzy cienie do oczu, <laughs> nawet słuchajcie, sztuczne rzęsy, które będę mogła sobie zaraz dokleić. Dwa produkty do ust, ale ich akurat nie użyję, ponieważ mam do przetestowania jeszcze coś innego i jakieś dziwne aplikatory i taką łopatkę pędzelek. Z włosia trochę jak aplikatory do farby do włosów, także <laughs> jestem ciekawa, co z tego będzie. Na powiekach mam już bazę oraz przypudrowaną przestrzeń pod łukiem brwiowym, a właściwie nie przypudrowaną, tylko nałożyłam tam po prostu matowy beż i przechodzimy do tej paletki. Czy powinnam skorzystać <laughs> z tych aplikatorów? Spróbujmy. Także tutaj opis na paletce sugeruje, abym najpierw zaaplikowała ten lekko zielony, metaliczny cień tutaj na przestrzeń ruchomej powieki. Pozwólcie, że nie będę korzystać jednak z tego aplikatora, dlatego że może w spartańskich warunkach, kiedy byłabym gdzieś na wyjeździe i zapomniała wszystkich swoich pędzli, no to wtedy chcąc nie chcąc bym się tym posiłkowała, ale nie jest to komfortowe. Mimo tego, że to włosie jest nawet przyjemne. Co do koloru samego cienia, nawet mi się podoba. Jest taki oliwkowy. Teraz są takie modne właśnie oliwkowe tony, chociaż potrafią na mnie wyglądać brudno. I od razu tym samym cieniem buduję sobie załamanie, dlatego że nie mam w tej paletce zbyt dużego pola do popisu, więc wyjdzie takie trochę grungy smoky eyes. I w sumie tam, gdzie nałożyłam go więcej, jest ta metaliczna poświata, ale już na granicach wygląda jak mat. Ten sam cień aplikuję na dolnej powiece.
Teraz zewnętrzny kącik wzmocnię sobie tą czernią, a czerń nie jest w 100% matowa. Wydaje mi się być satynowa, ma w sobie też taką jakąś delikatną drobinkę. I jedyny problem, jaki mam z tym cieniem, to fakt, że jest dosyć ciemny i tak ładnie nie rozciera mi się na granicach. Brakuje mi czegoś, wiecie, bardziej przejściowego, żeby móc tutaj to lepiej doblendować do koloru mojej skóry. Na linię wodną nałożyłam beżową kredkę z Neo Makeup i jeszcze teraz ten najjaśniejszy cień, który i tak wydaje się być dosyć ciemny, nałożę w wewnętrznym kąciku. I w międzyczasie wytuszowałam rzęsy i dokleiłam sztuczne, te z tego zestawu tutaj z tej paletki. To jest model 105 i powiem Wam, że naprawdę, o ile nie przekonywał mnie, kiedy był w opakowaniu, to na moich oczach prezentuje się bardzo ładnie. Te rzęsy nie są zbyt intensywne, ładnie rozdzielone, ale jednocześnie nie wyglądają jak rzęsy u lalki. Także jeżeli będę mogła dostać je też solo, bez kupowania całej paletki, to na pewno się na nie skuszę. Przejdziemy teraz do makijażu ust i tutaj mam do przetestowania taki marker. I kiedyś markery były naprawdę mega popularne. Ja pamiętam, że jeden z moich pierwszych produktów do ust w takim intensywnym kolorze to był właśnie marker z Max Factora. One chyba później zostały wycofane, a na pewno wycofane ze sprzedaży stacjonarnej. Może można je jeszcze dostać gdzieś online. W każdym razie weszły później szminki matowe płynne i one wyparły trochę markery z rynku. No ale teraz widzę, że coraz więcej marek ponownie je wypuszcza i ja wzięłam taki marker w śliwkowym odcieniu i dokładnie jest to kolor Rough Ride i zobaczmy, jak będzie wyglądał na ustach. OMG. Kocham takie kolory, naprawdę. Troszkę smuży w trakcie aplikacji i czasem jakby wydala takie grudki koloru. Okej, udało mi się uzyskać względnie równomierny kolor, chociaż przy mazakach, pisakach nie jest to zawsze takie, wiecie, do końca łatwe. Trzeba nałożyć dwie, czasami trzy warstwy, żeby faktycznie ten kolor był równomierny. Także to tyle, jeśli chodzi o usta. Oddalę Was od siebie i podsumuję szybko wszystkie kosmetyki. Zdecydowanie wyszedł mi dzisiaj makijaż na wampa. Podsumujmy sobie jednak od początku wszystkie produkty. Jeśli chodzi o podkład, bardzo ładnie wygląda na twarzy, ale oksyduje i jest ciemny już na samym starcie, także na pewno nie jest to produkt dla każdego, a na pewno nie dla osób, które mają bardzo jasną karnację. Także pod tym kątem duży minus, ale wygląda bardzo ładnie. Nie ma jednak stuprocentowego krycia, to nie jest full coverage foundation, powiedziałabym, że kryje w 60-70%. Jeśli chodzi o korektor, bardzo fajnie wyrównał mi zasinienie właśnie dzięki tej brzoskwiniowej nucie. Na pewno będę do niego powracać, ale w przyszłości na pewno będę go po prostu mieszać z nieco jaśniejszymi korektorami, które posiadam. I jeśli chodzi o bronzer i róż, to są to takie bardzo przestarzałe formuły produktów, takie po prostu paździochy, nie warte swojej ceny, znajdziecie znacznie fajniejsze produkty w drogerii za kilka, kilkanaście złotych, także nie ma co inwestować w mojej ocenie. A co do paletki, to powiem Wam, że miałam mieszane uczucia, bo ona nie prezentuje się jakoś mega spektakularnie, Ale ostatecznie byłam w stanie zrobić dosyć określony typ makijażu, ale jeżeli lubicie właśnie tego typu makijaże i wiem, że są osoby, które bardzo często malują się codziennie tak samo, bo mają swoje sprawdzone sposoby, to możliwe, że ta paletka może Wam się przydać i zawsze, kiedy zużyjecie tutaj te rzęsy, możecie sobie wsadzić kolejną parę. Tutaj tej paletki nie mogę się jakoś bardzo mocno przyczepiać, a jeśli chodzi o ten marker do ust, to powiem Wam, że efekt bardzo mi się podoba. Zobaczymy, jak to będzie się utrzymywać w ciągu dnia. Także to by było wszystko na ten moment. Mamy godzinę 14:54 i spotkamy się za kilka godzin, myślę około godziny 22 na ostatecznym podsumowaniu trwałości, także do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, powracam do Was i przyznam, że udało mi się całkiem solidnie przetrzymać ten makijaż na twarzy, bo mamy godzinę 23:22 i tak prezentuje się na ten moment bez absolutnie żadnej poprawki. Tak jak widzicie, chyba najsłabiej poradził sobie marker i on właściwie zaczął mi się zjadać już bezpośrednio po nagraniach, jak tylko, wiecie, zaczęłam funkcjonować. Tylko od samego mówienia, łączenia ust zaczął wyjadać mi się tutaj wewnątrz i nie wyglądał zbyt atrakcyjnie. Także jeśli chodzi o ten marker, nie jestem w stanie Wam go polecić i myślę, że to jest taki jeden z większych bubli. Jeśli chodzi o podkład, to naprawdę bardzo ładnie na twarzy się utrzymał, ale troszkę dyskwalifikujący jest dla mnie jednak ten oksydujący kolor i to, że jest już właściwie ciemny na samym starcie. A jednak najjaśniejszy kolor nie powinien być aż tak ciemny, bo naprawdę czułam się mega przyciemniona, aż sobie, <laughs> słuchajcie, nałożyłam trochę tego podkładu tutaj na dekolt, żeby tak nie straszyć w ciągu dnia. Jeśli chodzi o korektor, na pewno będę do niego wracać. Co do cieniowania, do tej paletki, mamy tutaj trzy cienie, trzy dosyć ciemne cienie i trzy cienie, które mają w sobie taki metaliczny poblask, więc nie wiem do końca, czy to jest rozwiązanie dla Was. Jeżeli lubicie takie smoki, to ok. Chociaż tak jak widzicie, mam wrażenie, że po tych kilku godzinach trochę one jednak wyblakły, troszkę jakby widzicie, straciły na intensywności, w szczególności tutaj na załamaniach. Także nie do końca jestem w stanie Wam również tę paletkę polecić. To, co się zmieniło, to fakt, że mam tutaj na twarzy kilka takich piegów, dlatego że jeszcze nagrywałam TikToka z takim trikiem na szybkie, sztuczne piegi. I one są też dosyć ciemne, bo skorzystałam z pisaka do brwi, który był jednak trochę zbyt ciemny, zbyt chłodny. Ogólnie podsumowując, moim zdaniem szczerze nie warto inwestować w kosmetyki marki Ardell. I wydaje mi się, że jeżeli mają wypuszczać tego typu jakość produktów, to lepiej, żeby jednak pozostali przy sztucznych rzęsach. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy mieliście już do czynienia z jakimś kosmetykiem tej marki, jak Wam się sprawdził, może macie mi coś do polecenia, a może wręcz przeciwnie, coś Was rozczarowało i też jesteście w stanie się tym podzielić. Dziękuję za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa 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 pa.